Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, polskich patriotów i patronów też. Dzisiaj jest strajk generalny rolników, trzeba ich wspierać, bo mają rację, a Unia Europejska i nasz rząd nie ma racji. <clears throat> Więc muszą zrobić tak, aby to, co jest logiczne i rozumne i dobre, wzięło górę, a nie to, co jest złe, co wymyśliły korporacje i parę osób i cały świat klęka przed nimi. Ich trzeba po prostu stamtąd zwyczajnie wyrzucić. Zmienić Unię Europejską. Zresztą ojciec Pio coś kiedyś mówił właśnie, że, że ta Unia w tym wymiarze, w takim stylu się rozleci. Poza tym y, finansowo nie wytrzyma, tak dodał. Więc już wiemy o tym, że te K P O i tak dalej to są bzdury mówione przez von der Leyen, bo wcale tych pieniędzy nie ma, ona tylko tak udaje, żeby poprzeć ten rząd, który psuje Polskę. No, pod Niemcy <laughs> go układa. No to wszystko już wiemy. Więc witam wszystkich w systemie miłości, w mądrości, w dobrym nastroju. Umiejmy się cieszyć życiem, bawić życiem. Wrzuciłem wam tam filmik, jak kiedyś jeździliśmy z Majką na różne wycieczki, zabawy, żeby ją rozkręcać. I do tej pory tak jest, chodzi się na spacery i tak dalej. Niestety utraciła pamięć i teraz już jest łagodna, dobra, bo przedtem to była straszna agresja, bo nie mogła się z tym pogodzić. Przypominam, dostała czternaście ciosów w klatkę piersiową od swojego chłopaka, odsiedział sześć lat, no i uciekł później, miał płacić jej i tak dalej, nic nie płaci. No takie były czasy i teraz Majka niestety jest niepełnosprawna w tym sensie, że brakuje jej pamięci. Ma tak do dwudziestu minut pamięta, a resztę już się kręci, już nie pamięta, co wcześniej robiła. No i tak została, a przecież była po dwóch fakultetach, U J skończyła, języki znała, wszystko. <laughs> No i niestety wszystko straciła w jednym momencie, bo nie chciała wyjść za chłopaka. No to się zemścił na niej. Więc umiejmy się bawić, umiejmy się cieszyć. Kto umie tańczyć, niech tańczy. <clears throat> Wszystko na chwałę Bożą trzeba robić. Przeczytam wam wiersz mój.
U Twych stóp. Panie, do Twych stóp upadam co dnia, gdzieś w dali nieznanej. Chcę się wyrwać, chcę zniknąć, chcę, Panie, nachylić się ku głębinie Twojej. Jak kropla rozpłynąć się w Tobie, Panie. Chcę przestać istnieć, a jednak żyć dla Ciebie. Podziwiam Twoje stwórcze ogromy, ale i to jest marność wobec mojej niewiedzy. Poruszamy się, Panie, w Tobie, oddychamy Tobą, a przecież sam żyjesz w światłości niedostępnej. Co Cię, Panie, wstrzymuje od napełnienia mnie? Co wstrzymuje od napełnienia moich tęsknot i oczekiwań? Istota ma ginie bez Ciebie. Płynę często krainami wspomnień, ale to jest zbyteczne, skoro mam Ciebie blisko siebie. Duch mój jednak zmęczony, przez różne formy i myśli udręczony. Tak życie potrafi udręczyć, wiemy o tym, w przeciwieństwie do tego, co jest w niebie. Tam nikt nie jest dręczony, udręczany, nikt nie cierpi. Tutaj są problemy nieprawdopodobne. <clears throat> Więc musimy się w tym wszystkim odnajdywać, walczyć z cierpieniem, bo tak naprawdę życie na ziemi to jest walka z cierpieniem, z niedoborami. A tą walką jest między innymi tym, że się pocieszamy czymś, że próbujemy sobie stworzyć niebo wewnątrz umysłu, wewnątrz serca, bo niebo jest naszym celem, a nie cierpienie. Cierpienie jest niepotrzebne. Możemy go tylko wykorzystać oczywiście i właśnie Jezus, Maryja, święci mówili o tym, jak wykorzystać cierpienie. Ojciec Pio też wykorzystywał i mnie nawet prosił, żeby się modlić za innych, przekazywać swoje kroki. I <clears throat> więc wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy, nasze troski, kłopoty, cierpienia, ale i radości. Radości też można się nimi dzielić. Ojciec Pio potrafi to zamienić, bo o tym rozmawiałem z nim. Więc kto ma dzisiaj imieniny, urodziny, wszystkiego najlepszego życzę i wkładamy do koszyczka Ojca Pio nasze różne sprawy. Ale przy okazji, to jak już nie zapomnę, bo skleroza mnie łapie, <laughs> to przeczytam. Dzisiaj obchodzimy Gabriela, Anastazji, Prokopa, Sierosławy, Juliana, Leonarda, I myśli świętej Teresy przeczytam. Lękam się, Panie, Twojej utraty, pragnę Cię widzieć bez cienia, bo Tobie, Panie, od, oddanam cała i w Tobie wszystko, wszystka zgubiona ma dusza jednym pragnieniem pała, być Twą miłością strawiona. <laughs> Bóg, żeby właśnie tak każdy potrafił, żeby Bóg nas strawił miłością, a my trawili Boga miłością. To by było pięknie. I jeszcze myśl świętego Jana od Krzyża, piętnasty wiek, oboje. Wyrwij mnie już z tej śmierci, Boże mój, i daj życie. Nie chciej mnie dłużej trzymać na tym wygnańczym świecie. Patrz, jak Ciebie pożądam. W bólu rany otwieram. Umieram, bo nie umieram. No, widzicie, takie to, to jest ciężkie życie. Umieram, bo nie umieram. <clears throat> Bo każdy by chciał umrzeć i być już w niebie. Ale nie wszyscy sobie zdają sprawę, że jest niebo w ogóle. I dlatego trzeba dążyć, cały czas dążyć do wyższej świadomości, uświadamiać sobie, co jest piękne i co jest wieczne. To jest trudna droga, ponieważ świat nasze myśli zabiera tu i żyjemy tym światem tylko. Ale przecież wszystko można zmienić w swojej świadomości. Nawet jak się bawisz, tańczysz, cały czas rób to z Bogiem, w Bogu i przy Bogu. A jak grzeszysz, to też rób przy Bogu. <laughs> Ojciec Pio kiedyś powiedział, że jak już chcesz zgrzeszyć, to zgrzesz z Bogiem. Zawsze to będzie mniejsze zło. Tak jest, bo jak się zapomni o Bogu, to wtedy grzechy są potężne. Wojny nawet wywołują, tłuką, miasta bombardują, tak jak teraz się dzieje. Wszystko potrafi zrobić dusza, która jest bez Boga. <clears throat> A z Bogiem jest lżejsza, piękna, słodka, dobra i miła. <clears throat> Jakąś myśl krótką. <clears throat> Sens jest tylko w tym, co dobre, przyjemne, obowiązkowe, w tym, czego się nie musi, lecz chce. Ale to bardziej należy do dziedziny nieba niż ziemi. Na ziemi jest różnie i trzeba się umieć zachować.
Jak powiedziałem, zamiast szukać Boga, aniołowie od Niego się oddalają. Utworzyli planety, państwa, hierarchię, urzędy, godności, prawa, by jedni mogli żyć kosztem drugich, by zamiast miłości i harmonii była niezgoda. Oczywiście porządki światowe wynikają ze skazy na duszy, pogubienia i zapominania o Bogu. A nam, żyjącym na ziemi, wydaje się, że jest normalnie, że są ulice, wsie, miasta, urzędy, policja, wojsko i tak dalej. To nie tak. Owszem, pierwotne założenia aniołów były dość rzetelne, ale brak podłączenia do źródła zasilania Boga spowodowało karkołomne karłowacenie się najpierw duszy, a potem świata. Tak bardzo dusze otępiały, że już nic nie wiedzą. Dbają z wielkim trudem o upadłe niebo, czyli kosmos, ziemię. To jest upadłe niebo. Można by raczej dziś powiedzieć, dbają o piekło, bo gdyby głębiej to przeanalizować, to życie na planetach pozbawionego boskiego zasilania jest piekłem. Poza zabijaniem właściwie nic innego tu, tu nie robimy. Żeby żyć, musisz zabić, czy to roślinę, czy zwierzę. Nie wspominając już o wojnach aniołów z udziałem własnym przez siebie wykreowanych wojsk. To jest marnowanie czasu, to jest dbanie o upadłe niebo, dbanie o marność nad marnościami tego świata. Trzeba sobie jakoś mimo wszystko to tu radzić i jednocześnie szukać oryginalnego nieba, bo inaczej zostaniemy w tej puszce jeszcze długo, może nawet tysiące lat. Ojciec Pio mówił, żeby robić wszystko, aby już żyć na tej ziemi ostatni raz. Więc starajmy się kochać, miłować, cieszyć, tańczyć. Wszystko rób tylko z Bogiem i będzie zbawienie zapewnione. <clears throat> To no, dzisiaj będzie krócej może. To jeszcze o dogmatach troszkę, znaczy o historii Kościoła parę punkcików. To już było. No to dobra. tysiąc dziewięćdziesiąty piąty rok. Papież Urban drugi wezwał cesarzy Europy do zjednoczenia i marszu na Jerozolimę. Zainicjował w ten sposób pierwszą wyprawę krzyżową. Czyli widzicie, Kościół też zabijał. Jezus mówił, żeby nie zabijać, a Kościół zabijał. Papież ogłosił, iż wyklęty będzie ten, kto wstrzyma swój miecz przed rozlewem krwi. No, ręce opadają razem z tym mieczem. <clears throat> tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Masakra muzułmanów i Żydów w Jerozolimie. Kronikarz Rajmund pisał: na ulicach leżały sterty głów, rąk i stóp. Jedni zginęli od strzałów lub zrzucano ich w, z wież, inni torturowani przez kilka dni zostali w końcu żywcem spaleni. To był prawdziwy, zdumiewający wyrok Boga nakazujący, aby miejsce to wypełniło, wypełnione było krwią niewiernych. Widzicie, co Kościół robił? A teraz taki święty. I jeszcze raz, dwunasty wiek. Uczony filozof święty Tomasz z Akwinu schodził na rozmowy też. Do mnie nie schodził, ale do takiego księdza mojego kolegi przychodził, bo on tam studiował teologię, więc <laughs> jest już w niebie i, i wiele by zmienił w swoich pismach, ale niestety nawet Jan Paweł drugi skrytykował jego pisma. Powiedział: Tomasz Tomaszem, ale nad Tomaszem jeszcze jest Pan Bóg. I tutaj jest dwunasty wiek. Uczony filozof święty Tomasz z Akwinu głosił, że zwierzęta nie mają życia po śmierci ani wrodzonych praw oraz że przez nieodwołany nakaz, nieodwołany nakaz Stwórcy ich życie i śmierć należą do nas. No tak, bo trzeba było coś jeść, no to wymyślili, że, że zwierzęta nie mają duszy i trzeba je zabijać. Tak się Kościół usprawiedliwiał. <clears throat> I tysiąc sto szesnasty Sobór Laterański, Laterański ustanowił spowiedź na ucho. W tysięcznym roku dopiero spowiedź przyszła. Taka forma spowiedzi pozwalała na sprawowanie większej kontroli nad ludźmi oraz na wywiad środowiskowy. <laughs> No dobra. Bzdurami się Kościół zajmował i zajmuje do dzisiaj jeszcze. Niestety. To kiedyś to się zmieni pewnie. I teraz jeszcze wiersz Maćka na koniec. <clears throat> Nasze idee nadszarpnięte przez ząb wieczności, nasze radowanie nadżarte przez rdzę niebiańską i spojrzenie dwojga oczu witają się z jednym boskim okiem. Nic zestarzałego, nic uśmierconego. Żyjemy w ciele przydanym przez jądro buntu i jądro miłości wydobywa nas z granic czasu i skrzydła śpiewem aniołów. Tak dobrze tu na ziemi słyszalnych. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości. Popieramy rolników przede wszystkim, bo oni są apolityczni, związani z Bogiem najczęściej i z rolą. Czyli oni najlepiej wiedzą, czym jest niebo, a nie politycy, którzy sfiksowali ideologię jakieś poprzyjmowali, ateistami się porobili, jakimiś tęczowymi, jakimiś nie wiadomo jakimi. Powariowali kompletnie. No, tak jak mówię, że ten świat nie jest lekki. <laughs> Żeby bosko żyć, trzeba się wyzbyć wszystkiego w umyśle i przyjąć Boga, który jest miłością. To trzymajcie się i pa, pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas.